Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie.
966 to był pamiętny rok. Inne gdzieś przepadły, okrył je historii mrok. Gall Anonim spisał to, co najważniejsze jest. Mieszko książę Polan przyjął chrzest.
I to był dzień intensywnej pracy, lektur, studiowania, pisania i przede wszystkim modlitwy.
W tym stuleciu stworzono ten światopogląd, w imię którego człowiek może odbierać życie drugiemu człowiekowi, dlatego, ponieważ jest innej rasy, ponieważ ma taką grupę etniczną, ponieważ jest Żydem, ponieważ jest Cyganem, ponieważ jest Polakiem. To wszystko jest także dziedzictwo europejskie.